Witam was bardzo serdecznie, z tej strony biti95 i dzisiaj mam do was trzy informacje, czyli odnośnie serwera, Aska i fanartów, tak? To zacznę może od samego początku. Teraz najprawdopodobniej widzicie to na ekranie tego filmiku, że no niezbyt dużo osób gra na moim serwerze. Jakiś moment, tak jak na każdym sezonie, na każdej serii mojego serwera, taki moment, że wbiło naprawdę dużo osób, grali, grali, grali przez jakiś czas i nagle, o, znudził nam się ten serwer, już nie gramy. Tak więc ja wychodzę do was z inicjatywą. Otóż chcę, abyście napisali mi w opisie tego filmu, jaki wy byście chcieli serwer, na którym byście mogli spędzać jak najwięcej czasu, tak? I tutaj nie chodzi o zarabianie hajsu i tak dalej, bo ja za to nic nie będę miał, nawet za VIPy, tak? Tylko chodzi mi o to, że chciałbym po prostu z wami sobie pograć, tak? Bo to naprawdę jest fajne. Jest dużo osób, które poznałem właśnie przez to, że grały dużo na moim serwerze, ze mną gadały na TeamSpeaku, bo tak mam TeamSpeaka i powiem wam, że no naprawdę, naprawdę fajnie się poznaje takich widzów i bardzo fajno się rozmawia z widzami, tak? To nie ma tam jakiejś zalety, że ktoś ma więcej widzów, czy mniej widzów, czy nie wiem, ktoś ma więcej lat, ktoś mniej lat. Bo na przykład rozmawiałem z taką osobą jak Wrongway, nie wiem ile on tam ma lat, chyba jest młodszy ode mnie, ale to akurat nie jest ważne, bo natomiast jest to bardzo fajny chłopak, bardzo ciekawie się z nim gadało i poznałem go właśnie na TeamSpeaku, bo przesiadywał dużo na moim serwerze. I po prostu chcę tak się z wami integrować i z wami właśnie gadać, grać i tak dalej, tak więc piszcie mi, jaki według was serwer by był najlepszy. Druga sprawa, założyłem Aska, żebyście mogli mi zadawać pytania, żeby pytania się nie powtarzały, żebym pod filmikami nie musiał odpowiadać, tak, żeby było mi po prostu łatwiej. Myślę też nad serią Q&A, taką zabawną, ale to bym musiał coś naprawdę śmiesznego wymyślić, żeby wam się spodobało, tak? Więc nad tym się jeszcze zastanowię, ale na razie zapraszam was na mojego Aska, bo ja tylko go na Facebooku ogłaszałem, ale mam nadzieję, że troszeczkę więcej tam będzie lajków, jeżeli go teraz tutaj daję tego Aska do filmiku. No i trzecia sprawa, fanarty. Bardzo dużo osób się mnie pyta, co z tymi fanartami, które dla ciebie zrobiliśmy? Miał być filmik. No właśnie, chciałbym go teraz po tym filmiku zrobić jako kolejny filmik, chyba że jeszcze intro przed tym będzie dla Warriors 2, ale to się jeszcze zobaczy. Chciałbym go dać właśnie teraz jak najszybciej, tylko jest taki problem, że muszę poznajdywać wszystkie te fanarty, które mi przysyłaliście i muszę pozapisywać sobie do nich wasze niki, tak, żebym mógł wstawić w tym filmiku dany fanart i obok tego jakiś napis, na przykład, nie wiem, z jakimś danym nickiem, tak? Więc to troszeczkę czasu mi zajmie, no i będę musiał coś pokombinować z tym. Tak więc Filmik będzie jak najszybciej i założę też specjalny e-mail chyba dla te fanarty, tak? Bo wiem, że dużo osób jest właśnie takich chętnych, które coś tam dla mnie chcą zrobić i ja się z tego powodu w sumie bardzo cieszę, <laughs> że ktoś chce coś dla mnie zrobić. Tak więc to tyle. Ja się z wami żegnam, a wy mi piszcie w komentarzach te propozycje na serwer. Druga sprawa, piszcie mi tam na Asku różne pytania, podlajkujcie mi tego Aska. No i oczekujcie filmiku z fanartami. Tak więc to tyle, ja się z wami żegnam i do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć!